Dzień dobry. Cześć. Dzień dobry. Dzień dobry. Bardzo Wam dziękuję za to, że dzisiaj jesteście tutaj z nami. Gratuluję Wam tego sukcesu. Wiecie, że my Was kochamy. Wiecie, że w Ostrowie Wasza drużyna jest kochana i uwielbiana.
Dużo potu. Dużo potu. Dużo potu.
Jesteśmy z Waszą drużyną na dobre i na złe. Ja oglądałam ten mecz w telewizji i muszę Wam się przyznać do tego, że na trzeciej kwarcie wyszłam. Wyszłam z domu, bo mówię, nie wytrzymam tych emocji. Wzięłam psy i mówię, idę zrobić rundkę, żeby ochłonąć, bo po prostu nerwy i emocje były tak duże. Ale kiedy wróciłam i wróciłam na początek czwartej kwarty i od razu, bo cały czas telewizor był włączony i zobaczyłam wynik, to mówię, niemożliwe. Chłopaki się odbudowały. I ta czwarta kwarta była już koncertowa. Naprawdę łzy mi pociekły, kiedy zobaczyłam waszą radość, kiedy zobaczyłam radość trenera, kiedy zobaczyłam radość wszystkich kibiców, którzy wam towarzyszyli.
Dziękuję Wam i dziękuję naprawdę Wam, zawodnikom, bo zrobiliście kawał dobrej roboty. Natomiast wiemy, że to nie jest koniec.
Wiwat drużyna! Nasza drużyna, ostrowska drużyna, to jest siła i moc i walka do końca. Zawsze jesteśmy z wami na dobre i na złe i mamy was w swoich sercach. Bardzo dziękujemy. Brawa dla was.